Cześć wszystkim, tutaj Yuki, a to nowy odcinek No to ładnie. Dzisiaj jesteśmy na ostatnim dniu Coperniconu. Jest już coraz mniej ludzi, dlatego że ludzie wyjeżdżają, ale e, konwent odbywał się nawet bardzo fajnie i jedynie ma drobne takie jakieś błędy, typu, że jest za mało miejsca na hali targowiskowej. W ogóle harmonogram jest jakiś łamango zjebem, bo po prostu to, co się tam działo, pewne zmiany nieoczekiwane, które były, e, o które się dowiadywa- dowiadywaliśmy tylko przez stronę internetową, to w ogóle była jakaś masakra. Ale e, jest od godziny czternastej wczoraj było już coraz lepiej, cosplay był bardzo fajny. E, był bardzo fajny też pokaz dla dzieci, zrobiony em, głównie ze Star Warsów, bo wszędzie biegały małe dzieciaki poprzebierane za Lorda Vadera i Skywalkera i się biły mieczami świetlnymi, to było słonio. Nie, nie bawiłam się najgorzej, chociaż stwierdzam, że Polcon, że był program urozmaicony, to Polcon był lepszy, Copernicon tutaj przegrał akurat. Ale no nie możemy porównywać konwentów do siebie, dlatego teraz się przejdziemy troszeczkę i pokażę, pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. E, dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Zapraszam do obejrzenia także relacji z Polconu. E, I proszę ładnie o subskrypcję i lajki i też proszę o komentarze, o zostawianie komentarzy, żeby wiedzieć, co mam jeszcze poprawić, może coś zaproponujecie. No i dziękuję za oglądanie. Do, do następnego.